Fakty i mity na temat Vietnamu. Ktoś tam mówił na YouTubie w filmie, że tutaj to trzeba w kucki do dziury srać i w ogóle są kłopoty. To jest nieprawda. Tu mamy plażę. W oddali jest wyspa Vinpearl. Tu mamy morze. I proszę bardzo. Zapłacisz niecałe 40 centów w dolarach. Wchodzisz i robisz co swoje. Nie trzeba nic kombinować. Zaraz popatrzymy. Normal toilet where you can sit and do what you want. Normal sitting toilet.
Toilet free.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but you can sit.